Moja nowa sąsiadka wydawała się idealna. Słodka starsza pani, która przynosiła nam ciastka, gdy się wprowadziliśmy. Ale nocami stała w swoim oknie sypialni, patrząc prosto do pokoju mojej sześcioletniej córki, po prostu obserwując, jak śpi. Założyłam zasłony, ale moja córka wciąż powtarzała: Mamo, ona nadal patrzy. Sprawdziłam i rzeczywiście stała tam, przyciśnięta do szyby w swojej nocnej koszuli. Gdy ją skonfrontowałam, tylko uśmiechnęła się i powiedziała, że pilnuje mojego aniołka. Zaczęła zostawiać ciastka na naszym ganku z liścikami dla swojego aniołka. W zeszłym tygodniu moja córka obudziła się z krzykiem. Starsza pani była na naszym podwórku i próbowała otworzyć okno jej pokoju. Kiedy na nią nakrzyczałam, tylko się uśmiechnęła i pomachała, trzymając w rękach małą różową sukienkę. Natychmiast zadzwoniłam na policję. To, co znaleźli, zmroziło mi krew w żyłach. Jej dom był wypełniony zdjęciami mojej córki podczas snu, setkami zdjęć. Ale to nie było najgorsze. Na strychu znaleźli małe łóżko, udekorowane dokładnie tak samo jak pokój mojej córki, a obok niego lalkę, która wyglądała jak ona. Policja odkryła, że rok temu straciła wnuczkę na raka. Dziewczynkę, która wyglądała identycznie jak moja córka. Wmówiła sobie, że moje dziecko to jej aniołek, który do niej wrócił. Znaleźli też jej dzienniki, w których opisywała przyszłość, jaką miały spędzić razem, kiedy w końcu zabierze swojego aniołka do domu. Wyprowadziliśmy się w przyszłym tygodniu, a ja wciąż każdej nocy sprawdzam okno.